Triplex ten może być idealnym, nie, jak mówić, zamiennikiem. Drugim argumentem, a trzecim argumentem jest papier, na którym nadrukowane jest zdjęcie. Jak widzicie, papier jest. Okay. Drugim argumentem jest ta oto biała ramka wewnętrzna. B. Jeszcze raz. Raz, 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 raz.
No, teraz nadąża, tak.
Jest ok? Jeśli macie jakiekolwiek pytania odnośnie wall decoru. Drugim argumentem jest ta oto wewnętrzna biała ramka Passepartout, które świetnie podkreśla to, jak wygląda wasze zdjęcie i jak wygląda wasze zdjęcie. Jeszcze raz. Jeśli chodzi o kolejne walory estetyczne tego triplexu, to przede wszystkim jest nim oprawa tego triplexu. <laughs> Z pewnością zastanawiacie się, co jest wyjątkowego w tym sposobie prezentacji zdjęcia. Po pierwsze... Aha, chciałeś zrobić stop, nie?
Mhm.
Bo nie wiem, czy już idzie, czy...
To się nagrywa, marnujesz taśmę.
Próba, no teraz naciśnij idealnie na ścianie, bez względu na to, czy będzie A nie, dobra, bo zapomniałem o